Cześć, witajcie ponownie. Daniel Wieleba się kłania. Właśnie dzisiaj jesteśmy w Stargardzie Szczecińskim. W tej miejscowości uruchomiliśmy najnowocześniejszą sieć telekomunikacyjną w Polsce. Dzisiaj, jutro i pojutrze będzie mnóstwo fantastycznych atrakcji. Będziemy rozdawać gadżety. Musicie być z naszym T-Mobile Truckiem. I mamy dzisiejszego zwycięzcę. Jak masz na imię?
Łukasz.
Łukasz, dobra, Łukasz, e, jak to się stało, że wygrałeś tablet?
No, siedziałem w amfiteatrze i usłyszałem o konkursie i od razu wysłałem es em es a.
Dobrze, powiedz mi, jak się dzisiaj bawisz?
Bardzo fajnie, atmosfera jest super, no i nie mogę się doczekać na kabarety.
No na kabarety, a na tablet?
O, dokładnie to samo.
Dobrze, słuchaj, to dla ciebie piękny oto tablet Alcatel One Touch. Powiedz mi, czy będzie tobie służył, czy może komuś go przekażesz, na przykład dziewczynie, bo mówiłeś, że...
Znaczy, <laughs> razem będziemy z dziewczyną pewnie używać, no i pewnie jeszcze rodzeństwo będę użyczał, jak będą chcieli.
We wrześniu na terenie Stargardu Szczecińskiego i okolic rozpoczęliśmy budowę współdzielonych sieci radiowych. Prace modernizacyjne zostały zakończone już w październiku. Dzięki wykonanym pracom w zasięgu mobilnego internetu Blue Connect znalazło się dwa razy więcej potencjalnych klientów niż dotychczas. Oznacza to, że każdy nowy i obecny klient T-Mobile Polska, mieszkający w miejscu, gdzie dotychczas dostępna była sieć dwa G, zyska dostęp do technologii H S P A plus, oferującej transfer danych do czterdziestu dwóch megabitów na sekundę. Jednocześnie w wyniku prac modernizacyjnych na obszarach, na których była dotychczas sieć trzy G, klienci mają dostęp do technologii H S P A plus.
W czerwcu bieżącego roku dla mieszkańców Stargardu Szczecińskiego uruchomiliśmy U M T S dziewięćset. Proszę Państwa, jest ze mną pan Karol Jaros, mobilny sprzedawca T-Mobile Polska. Panie Karolu, proszę mi powiedzieć, czym jest U M T S dziewięćset?
U M T S dziewięćset jest znacznie nowszą technologią niż technologia Edge stosowana dotychczas na terenach mniej zurbanizowanych. U M T S dziewięćset, potocznie również zwana technologią trzy G, y, pozwala na dużo szybsze otwieranie stron, ponieważ no, jest znacznie szybszy internet o dużo większej przepustowości i bardziej stabilne połączenia w tym momencie można uzyskać.
No, czyli zalety U M T S dziewięćset?
E, Zalety, a nawet wręcz korzyści są takie, że klientom dużo szybciej będą się otwierały strony do przeglądania, dużo stabilniej będzie można oglądać filmy na YouTube również w jakości H D, jak i Full H D, ponieważ prędkości będą dochodziły do dwudziestu jeden megabitów. Dodatkowo jeszcze planowane jest pokrycie prawie całego obszaru kraju tą technologią trzy G, gdyż ona na to po prostu pozwala.
Proszę Państwa, już po e, konkursie emocje były niesamowite. Edytka, jak tam?
No, bardzo fajnie było.
Ale byłaś bardzo blisko, no widziałem, że szukałaś różnej taktyki. Co się takiego wydarzyło, że nie dałeś rady?
No, y, zawodnicy, konkurencja była jednak lepsza.
Grzesiu, Grzesiu, byłeś tak blisko!
No trudno, zdarza się.
No jak się zdarza? Co byś, co, wolałeś młotek?
No zdarza się. Wolałem młotek, no.
No ale dobrze, no ale Grześ, no przecież to by było za szybko, no.
No za słabe te długopisy macie.
Jak za słaby?
No za słabe się łamią tylko przy stukaniu.
<laughs> No a piłą? A piłą przecież dobrze. Dawaj.
Piła też się połamała.
Jak, złamałeś piłę nam?
No prawie rączka.
Spokojnie, za to też zapłacisz, Grzesiu. <laughs> Spokojnie. Kochani, mamy zwycięzcę, to Grzegorz! Machamy, machamy tutaj. Grzegorzu, powiedz mi, co ty w ogóle tam wyprawiałeś?
Aj, niszczyłem lód, żeby wygrać tableta, żeby wygrać tableta.
Widziałem. Ale widziałem w tych twoich oczach, muszę, muszę, muszę dla córek.
Naturalnie, znaczy córki mają teraz, ja chciałem.
Aha! Twój jest popsuty, no to już wiem, kto będzie używał tablet.
Tak.
Dobrze, powiedz mi, jakie masz emocje w ogóle. Zrób jakieś szaleństwo albo zróbcie.
Rób szaleństwo! Jak się cieszysz, jak tata wygrał?
Super, słuchaj, dziękuję ci bardzo. Oczywiście, wej, we, dziękuję, przepraszam, dziękuję. Słuchajcie, wejdźcie na stronę już od środy na w w w kropka t-mobile myślnik trendy kropka p l. Będziesz mógł zobaczyć, e, Grzesiu, jak dzielnie walczyłeś tam przy naszym, e, przy naszej bryle lodu. No i co, sprawdź koniecznie nasz szybki, mobilny internet Blue Connect, tak?
Zaraz włączymy, sprawdzimy.
Zaraz sprawdzisz.
Tak naturalnie.
Dobra, trzymaj się ciepło, jeszcze raz gratuluję i fajnie, że wygrałeś, dziękuję. Kochani, to jest niesamowite, że Grześ przyszedł z żoną i z dziećmi. Żona nie chciała brać udziału w ogóle w żadnych konkursach, a Grześ, a ja będę brał. I brał w jednym, i w drugim, i w trzecim. I co? I dzisiaj wygrał tablet Alcatel One Touch. Pamiętajcie, bądźcie z nami już za tydzień jesteśmy w Olsztynie, a kto w Olsztynie wygra? <laughs> Musicie nas oglądać. Cześć.